Seria Uncharted jest niewątpliwie jedną z najważniejszych w ofercie gier na PlayStation 3. Gra opowiada o przygodach awanturnika, poszukiwacza skarbów Nathana Drake'a. Na razie nie wiadomo zbyt wiele o fabule gry, jednak twórcy ze studia Naughty Dog określają najnowszą przygodę Drake'a jako wyprawę, która wystawi bohatera na najcięższą próbę ze wszystkich, które dotychczas przeszedł. Głównym celem wyprawy ma być zaginione miasto Irem, znajdujące się na pustyni Arab al-Khali. Historia tym razem ma skupiać się wokół przyjaźni Drake'a oraz jego mentora Victora. Powracają także bohaterowie z poprzednich części, a z tego, co na razie można było zobaczyć w materiałach promujących grę, tajemnicza Catherine Marlowe jawi się jako główne źródło kłopotów bohatera.
Wallowing in the gutter with your protégé, I see. I wonder what you're really afraid of.
Gra zdaje się nie odbiegać za bardzo od tego, co widzieliśmy w poprzednich częściach, jednak z tego, co widać, twórcom udało się podnieść poprzeczkę jeszcze wyżej, jeśli chodzi o rozmach prezentowanych wydarzeń. Pomimo bardzo wysokich walorów produkcyjnych poprzedniej części, część trzecia prezentuje się w niektórych momentach jeszcze bardziej okazale. Paląca się willa, płynący po wzburzonym morzu statek wycieczkowy oraz reszta prezentowanych wydarzeń każą nam sądzić, iż jest to kolejna przygoda Drake'a, której nie chcielibyśmy przegapić. Aby nieco zaostrzyć apetyty graczy na trzecią część Uncharted, na przełomie czerwca i lipca udostępniono wersję beta trybu multiplayer. Już na podstawie tego, co otrzymaliśmy, widać, że całość została znacznie rozbudowana oraz urozmaicona względem poprzedniej części. Znacznie poszerzono opcje tworzenia zarówno własnej postaci, którą będziemy poruszać się w tym trybie, ale też i ekwipunku, który przyjdzie nam używać. Bronie można modyfikować. Rozbudowano także system medali. Uzbieranie odpowiedniej ilości podczas rozgrywki daje nam możliwość skorzystania z różnych przydatnych w walce umiejętności. Znalazło się także miejsce na socjalne elementy zabawy. W trybach współzawodnictwa udostępniono trzy różne mapy. Są one całkiem rozbudowane, oferują bardzo dużo możliwości, a co najważniejsze, dobrze sprawdzają się podczas zabawy. Mecze są także czasem podzielone na osobne sekwencje. Na mapie lotnisko akcja zaczyna się w startującym samolocie transportowym. Po oderwaniu się go od ziemi, akcja przenosi się na właściwy teren magazynów i hangarów lotniczych. W wersji beta widać także, iż poszerzono wachlarz trybów stawiających na współpracę graczy. Mamy tutaj już nie tylko do czynienia z trybem, w którym musimy bronić się przed nacierającymi kolejno falami wrogów, ale też i z formą zabawy, która łączy elementy współpracy graczy z elementami przygodowymi. Ta forma zabawy rozgrywa się na osobnej mapie, po której poruszanie się, jak widać, nie ogranicza się tylko do zwykłej ziemi. Biorąc pod uwagę, jak dobre były poprzednie części Uncharted, z dużą pewnością można stwierdzić, iż jej najnowsza, trzecia odsłona nie zawiedzie fanów serii. Uncharted 3 Oszustwo Drake'a jest pozycją, której żaden posiadacz PlayStation 3 nie powinien ominąć. Planowana data premiery gry to 2 listopad 2011 roku.